Dzisiaj widzowie, z okazji moją loda, będziemy budować tajną bazę z Among Usami pomarańczowymi. Zaczęła się kiedy podbiegnę do tego. Dlaczego? Ja coś dobrze napisałem do mnie komentarzu, nie będą działać. A ja osiemdziesiąt, nie. sto jeden suplementów to jest bardzo dużo, to do dwieście widzowie. Okej. Teraz będę budował moje loda. Widzowie, no i budujemy to. No to ja sobie widzowie o tu tą tajną bazę wybudować. No bo jest będzie dużo tych impostorów. Widzowie. Okej, pys, pys. O. Super mamy, ja nie chcę. No, ona wysła widzowie, okej. Budujemy, czekajcie, loda. Loda jem teraz, czekajcie, bo buduję. Pys, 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 taka wysoka może być. Pys, pys, widzowie. No i następny raz budujemy. Widzowie. Pys, pys, pys. Ta baza będzie dzisiaj mała. Widzowie taka. Ale to chyba nie jest widzowie. Napiszcie mi komentarze, ale będą działały. No i dalej budujemy widzowie, pys, pys. Pys. No i ja mam cztery. Filmy na kanale. Będą widzowie cztery albo trzy, nie wiem. Okej, widzowie? Ja już wiem małego loda. Sobie. Pys, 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 zobaczcie raz. To buduję. Pięknie. Tu widzowie. Pys, pys, pys. Pys, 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 widzowie. No ja napiszę mi w komentarzu hashtag impostor Among Us, okej, widzowie? To musicie widzowie napisać mi w komentarzu, okej? To nie są bloki. To jest lecą postawione lawę w wylewie. Wyleje najpierw pajęczyny dzisiaj będą. Widzowie, no i wodę mogę zrobić. Szynia widzowie, napiszę w komentarzu lepszy. Ale już mi czekajcie widzowie. Okej. Jeszcze widzowie co? Pys, pys. Pys. Pys, pys. Widzowie, patrzcie, co buduję wszystko.
Sys, sys, sys. Nie chcemy? Widzowie, no i patrzcie, jak to zrobiłem. To są tajną bazę, okej. Dalej budujemy. Gdzie będziemy robić wyścig? Nie. Tutaj wyjście, widzowie. Na zewnątrz. Tutaj robimy to. Pyp, pyp, pyp. No skończyliśmy to widzowie budować, czekaj. Okej, już jadłem loda już. To to ja nic najlepiej będzie tutaj nagrywać. Pys, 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 widzowie. No więc weź się do domu. No i mam dobry plan, widzowie, czekajcie. Tutaj mam oczy takie. O, będą czerwone. Patrzcie, jak to wygląda. Teraz to będzie dzisiaj, widzowie, nasza baza. Pochodnie. No i tutaj, widzowie, drabinki, czekajcie. Gdzie one są? A tu? No idziemy już się prowadzać do tego domu. A jeszcze tutaj nie ma niczego prawie, widzowie, bo my go dopiero budujemy. Pys, pys, widzowie. Pys, pys, tutaj drabinki. Na wyjście. Zamyk tutaj nie chcemy. Nie zamykamy, widzowie. No ja widzę tutaj, czekajcie. No i dzisiaj to będzie pomarańczowy jak Garfield, prawda, widzowie? Napiszcie w komentarzu, okej? No i co my tego tutaj szukamy? Skrzynki jeszcze. Skrzynki, skrzynki. Widzowie damy. Bo są one zawsze w nowiecie. Takie. No i te, widzowie, będziemy mieć. O tą zbroję, zobaczcie, tą. Mocniejszą. Mocniejszą, a nie taką słabą. Widzowie, robimy. Z niej to będzie mocniejsza. Widzowie, patrzcie, jak to się robi. Jak potem chcecie w Minecrafcie zrobić sobie, widzowie, taką. Pys, pys, pys. Pys, pys. I pys, widzowie, mamy zbroję. No i on sobie najpierw. To był ten mam. Okej, robimy tutaj zeszyt, widzowie. Łóż. Tutaj dla, dla strzały. Tutaj krzesiwo. T N T. No i widzowie tutaj. Okej, złote jabłuszka dajemy. No i je chowiemy tu. Widzowie. Okej.
No i wychodzimy. No i dam no i pajęczyny, tylko czekajcie łóżko. Pys. No i chyba dzisiaj widzowie dam niestety pajęczyny. Albo nie, okej? Jeszcze jest mocny czas, wszystko widzowie. Spieszymy się, by robić tą, te pajęczyny. Te Among Usy do nas nie weszły, widzowie. Tutaj żeby. No ja tutaj jeszcze polepię te pajęczyny, widzowie. Tak u góry. Żeby było lepiej. Tak Among Usy się tutaj uwięziły jest. Wszystkie, zobaczcie, składy widzowie. No i musimy tam połączyć lepiej. Wszystko budujmy, widzowie. No i patrzcie, jak to wygląda. Przerażająco te pajęczyny, aby były pająki. Tu, prawda, widzowie? Napiszcie mi to lepiej komentarzu. Pys, pys, pys. O, o, owieczka, o, owieczką, owieczkę widzowie ochronimy dzisiaj. Przez impostorami widzowie dzisiaj, zobaczcie, owieczka. No ja te pajęczyny daję więcej, no i skończyliśmy. Pajęczyny teraz lawę. Lawę mu dajemy widzowie. To lepiej. Ta lawa teraz. Patrzcie, lawę dajemy. Dookoła też. No i teraz tutaj widzowie u góry ona będzie. No ja chyba, ona chyba żeby przegrała. To była nie słyszała niestety widzowie. Budujemy to. Nie tą lawę widzowie niestety. Nie ma wieści. Czekajcie, lepiej widzowie. No i to pala niestety. No i tutaj łączymy to. Widzowie. No ja tutaj lawę jedną zostawię. No i tutaj widzowie. Patrzcie, jestem takim zombiakiem jakby. To idzie, pali się, ginie. No i potem jak ktoś przejdzie, no to się uwięzi pajęczyny, widzowie, widzicie tutaj. A ja to! Widzowie, znowu pajęczyny to pali. Widzowie nie, ja już wiem co zrobię z nimi. Pajęczynami. Okej, to widzę, może nas trochę ochronić. No ja tutaj zrobię taką bramkę. Tutaj z pajęczyny. No i pajęczynę widzowie kładziemy dzisiaj. Dużo jej. W sensie będzie pajęczyna lepiej. Widzowie tu. No i patrzcie, jaki jestem ochroniony nimi. Dzięki nim. Przecież widzą na coraz dom. Okej. Jestem otoczony widzowie pajęczyną. Zobaczcie aż. Jestem otoczony nią. Chyba nic tu nie zejdzie, ja myślę, widzowie. No i lepiej ją tu dam jakąś jedną. No i widzowie, jesteśmy bezpieczni. No i widzowie, sobie chęci i widzimy się kiedy zrobią, przyjdą te Among Usy jakby, okej, widzowie?
Okej, widzowie, te Among Usy są, no ale niestety nie zrobiłem okna. No to takie sobie, widzowie niestety takie będą. Dzisiaj bez bez. No i widzowie, zobaczcie, one są tam. Ojejku, jeden par pajęczyna i widzowie robię serduszka, no i widzowie wtedy już się ubieramy tam. To jest z nimi walczyć lepiej. No one się palą już tam. No to one się zabiją tam, bo ja widzowie widzieliście, co tam zrobiłem. Tutaj serduszka. To nie tej, widzowie. Ale najpierw to ubieramy, widzowie, bo ja się ubrałem, nie? Jest już? Pysz, pysz. I pysz, patrzcie, ubrani jesteśmy. Dzisiaj bez tarczy. To jest tutaj łuki. Cały krzesiwo T N T. Tutaj jaska, no i widzowie chyba możemy z nimi wychodzić. Okej. A nie palę się. Tutaj jasko widzowie, zapomniałem o niej. Okej, widzowie, już one się tam mnie już nie biją, widzowie, patrzcie, one są tam. No, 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 ja mam pajęczynę, prawda, widzowie, napiszcie mi lepiej w komentarzu. No i znowu wojna się dzieje, jak zawsze. Okej, zamykam widzowie, no i idę do góry. Zobaczę tam. Nie, to nie sobie układać. No widzowie, chyba opuścimy ją, jest inny filmach. Widzieliście, widzowie, napiszcie w komentarzu tamty film widzieliście. No i dzisiaj będzie live, bo był przełożony na dzisiaj, widzowie, bo nie mogłem nagrać. Chcę spokojnie, widzowie, okej? No ja spadam. Teraz dla mnie jest dużo Among Usów, zobaczcie. Ej, ja są, są pozabijane. Nie ma ich, widzowie. Flupy są tylko. Po nich, widzowie. Wiecie, widzowie, no i niektóre one się postarzały, okej? Ja spadam tak. O nie? A jak one zabijają tam? Okej, ale to jest strasznie zabity, widzowie. To jest, to jest przejście na mnie. Co sobie zrobię, widzowie. No i pajęczynie jestem. Najgorzej, widzowie. Najgorzej jestem, mam czarny ekran, no i wyjdę tam. Okej, widzowie, no to niestety pajęczyny. Muszę je zniszczyć niestety, widzowie. Muszę, bo muszę wyjść. A nie są klubejsi, widzowie. Ja są pozabijane tylko, zobaczcie, widzowie. Oni muszą się osłonić jakoś. Wiem, co ja zrobię tu, widzowie, czekajcie. Ja zasłonę teraz zrobię lepiej z T N T. Tylko tego nie mogę podpalać. Ale dookoła lawa, widzowie, widzicie? Nie może wybuchnąć koło mnie, no nie. Ale Among Usów nie lubię, jak one strzelają, wiecie, widzowie? To jest najgorsze. No i S M S mi przyniósł. S S.
Pyk, widzowie. Może zamykamy? No nie. Tam razem widzowie, jak widzicie, nie dają spokoju. Normalnie. No nie! Widzowie, ja z tych Among Usów nie lubię impostorów. A one mi nie dają, zobaczcie. No to ja mogę sobie postawić normalnie, widzowie. Te Among Usy nic tego mi nie dają spokoju. Strasznego spokoju mi nie dają. Okej, ja się zamykam. Widzowie, lepiej. Ja się zamykam za ścianą lepiej. Okej, widzowie, jestem za ścianą tu. No szybko wejdę. Na papa, bo Among Us widzowie mówimy. Bo jesteśmy w domu, widzowie, on, on mnie ochroni. Baza tajna. Lepiej, widzowie, wejdziemy do góry. Lepiej. No i ja na nim wysyłam teraz cały. Nie pozabijanych, jejku, widzowie. Dużo już jest pozabijanych. Tylko mało impostorów. No to trochę dobrze, widzowie, widzicie. No i patrzcie, jak te pajęczyny wyglądają. Jakby pająki by były tu. No i tutaj są jeszcze reszta pajęczyn. Zobaczcie, widzowie. A jednak niektóre jeszcze, widzowie, zostały. Tutaj. To było słyszę i słyszę się, widzowie, napiszcie mi w komentarzach, będą działały. No i spadamy. No ja tam wyssał dam. Tam, widzowie, dajemy wyssałki do tych Among Usów. No ja są, są pozabijane te Among Usy. Widzieliście, ile już jest? Tam klubus po Among Usy, widzowie, to jest klasna rzecz, widzowie, lepiej. No i teraz coś ja zrobię, widzowie, czekajcie, muszę spać. Tylko spaznąć. No i teraz musimy, widzowie, my setlać. No to setlać, please. Muszę to setlać już, widzowie. W tajnej bazie. T N T, widzowie, podpalam, no i się klejemy. Okej. Okay. Kleimy się, widzowie. Kleimy się naszej tajnej bazie. A zniszczyła! Zniszczyła naszą tajną bazę, widzowie. Ale nas to ja zrobiłem niestety, widzowie. No bo żeby był wybuch, no i uciec z niej, widzowie, lepiej. Musimy uciec. Lepiej, widzowie. Ja muszę moją bazę ukochaną opuścić. Muszę opuścić, widzowie. No i jeszcze mocniejsze robię.
No to ja widzę tutaj. No i czekajcie. Pokazuję, co takie było. Lecimy to będzie pochwalić się do wyżej. Uuu, widzowie, patrzcie, co można zrobić. Okej, nasza baza niestety nie zetrwała. No to moja wina niestety, widzowie. To zniszczyłem, no bo musimy, widzowie, walczyć. Walczyć to walczyć, wiecie, widzowie. Jest to niszczy ten blok, widzowie, niższego. No i wychodzę tutaj, widzowie. Okej, jestem, wyszłem. Widzowie, no i znowu robię taki wybór, czekajcie. Taki większy. Widzowie, lepiej. No i podpalam, widzowie, to. Niestety tutaj najbardziej to jest. No i widzowie, papa, widzowie, to jest najlepszy film na kanale, pa.